Carissimi fratelli e sorelle, Signore Gesù, aumenta la nostra fede nella Santissima Eucaristia. Facci prendere coscienza della nostra povertà e apri i nostri occhi davanti al mistero del tuo dono. Fatti riconoscere nello spezzare il pane, come fu per i due discepoli di Emmaus. Fa che riconosciamo nell'Eucarestia l'unica terapia alla nostra inquietudine e alla nostra infelicità.
Panie Jezu, przymnóż nam wiary w Najświętszą Eucharystię. Pozwól nam uświadomić sobie nasze ubóstwo i otwórz nasze oczy na tajemnicę Twojego daru. Daj się rozpoznać przy łamaniu chleba, jak miało to miejsce w przypadku dwóch uczniów w Emaus. Spraw, abyśmy rozpoznawali w Eucharystii jedyne lekarstwo na nasz niepokój i na nasze nieszczęścia. Amen.
Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron pochodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.